Jest godzina 16:13, a my zaczynamy film. Krótki. Niedawno, chwilę temu pojechał Hyundai, ale nie zdążyłem nagrać, ale na prost jest oczywiście Solbus. Jak będę montował, w ogóle jak będę montował, to może zaznaczę Solbusa. Kolejny pojazd to będzie już chwilę muszę przeczytać. Najbliższy, nie się, pewnie będę szukał. Najbliższy pojazd to Solarka. Tak, Solaris. Jak się nie mylę, który pierwszy przyjedzie. Czy w ogóle nie jest Solaris? Nie, to chyba jest Solaris. Tam coś jest? Tak, dobrze mówię. Solaris, popraw, żartowałem. Popraw, o Jezu, wy nie widzicie. Muszę tak, o, i tam dalej jest Solaris. Już przybliżam. Przybliżam już, chwila. O, to jest Solaris. Nie, to jest Man? To jest Man? Nie wiem, nie, to jest Solaris chyba. Dobra. Chcecie tak więcej? Ej. Stój, wyłącz, on to przejdzie. O. No i kolejny to też chyba będzie, jak dobrze. O Jezu. O jedzie. Okej. O Jezu, wy nie widzicie? Nie. No, kolejny. Co to jest? Tak, to jest Man, już wam przybliżam. Dziękuję za oglądanie.